O, jak ładnie. Coś niesamowitego. Bardzo pięknie zakwitła łąka kwietna, która miała być wielogatunkowa. Miejmy nadzieję, że tak są same. No, sama facelia jest. Sama facelia zakwitła, jakiś tam groszek, pojedyncze sztuki. Film dotyczy matek unasienionych. Matki unasienione w pasiece pawluk.net.pl są już dostępne, natomiast osoby, które nie otrzymały ich w terminach majowych i czerwcowych, oczywiście muszą uzbroić się w tak zwaną cierpliwość, ponieważ, jak przypominam wszystkim, w maju była pogoda jaka była, były jakieś tam przerwy, gdzie się coś tam unasieniło. U nas też dochodziło do 4 stopni ciepła. Kilka ulików skrzepło, bo wszystkie uliki mamy na ziemi, więc tak naprawdę dopiero ruszyliśmy z pełną, jakby to powiedzieć, siłą w kwestii unasieniania matek. Pierwsze matki z trutowisk też już przybyły i będzie ich coraz więcej. Proszę o niewykonywanie telefonów pod tytułem kiedy będą matki. Jak będą matki, dostaniecie powiadomienie. Wiadomo, że majowe terminy troszeczkę się poopóźniały. I naprawdę Adam nie wydrukuje na drukarce 3D tych matek. Wszystko musi iść z pewną kolejnością, tak? Zgodnie z kolejnością zgłoszeń matki te będą wysyłane. Pierwsza partia ulików z trutowiska Lautenthal już przyjechała, tutaj są rozstawione. Z trutowiska Lautenthal i trutowiska Anna Burger oraz dalej. O, też mini plusy, niektóre, nie mini plusy, tylko mini biwo, niektóre już opróżniłem. No. I tutaj kolejna partia ulików. Zaraz, żebym nie wszedł na któryś. O, akurat idealnie trafiłem. Tutaj są poustawiane. Poprzyjeżdżały, wysoko macie napisane numery linii, które były unasieniane. O, i tutaj sobie to wszystko dojrzewa. Oczywiście matki będziemy na bieżąco wyjmować. Uliki doprowadzimy do stanu, w którym się rozczerwią. Będziemy widzieć, że czerw ładnie się wygryza i następnie wysyłamy. Taki termin, jeżeli chodzi o matki reprodukcyjne, to nastąpi po Bożym Ciele. No szybciej tego się nie da zrobić. Jeszcze raz proszę o uzbrojenie się w cierpliwość, jeżeli chodzi o matki unasienione. Matki nieunasienione w miarę na bieżąco wysyłamy i zapraszamy do zamawiania na stronę pawluk.net.pl. W przypadku, tak jak jeszcze raz powtórzę, od poziomki tutaj są? Kurde. Tak jak w przypadku mówiłem, matek unasienionych, proszę o uzbrojenie się w cierpliwość.